Cześć, witajcie w kolejnym odcinku BerlinAutoTest. Dziś prezentacja auta, a jakżeby inaczej chińskiej produkcji. Tak na marginesie, jak zrobię jeszcze z dwa takie odcinki o chińskich autach, to może dostanę nawet honorowe obywatelstwo Chin. Wiem, wiem, suchar, ale musiałem. Zejdźmy na ziemię. Dziś prezentacja auta, które z dużą dozą prawdopodobieństwa wyląduje w przyszłym roku w kraju nad Wisłą, czyli w naszej ukochanej Polsce. A to, co jest w nim najlepsze, to jego napęd hybrydowy o łącznej mocy, uwaga, ponad sześćset koni mechanicznych i dziewięćset dwadzieścia niutonometrów momentu. Ale dokładne dane oraz osiągi poznacie w dalszej części odcinka. Omoda dziewięć będzie prawdopodobnie najlepszym jak dotąd dostępnym w Europie chińskim S U V-em, który w stosunku do konkurencji, czyli B M W, Mercedes i Audi, nie odstaje ani wyglądem, ani poziomem zaawansowania technicznego oraz nie odstaje jakością wykończenia. Jest to samochód, który w sprzedaży cenowo będzie na poziomie takich marek jak Kia czy też Hyundai, ale z wyposażeniem i technologią oraz osiągami równającymi go ze wspomnianą niemiecką trójką klasy premium. A to wszystko dostaniemy prawdopodobnie w cenie poniżej dwustu tysięcy polskich złotych. To właśnie cena, jak możemy się domyślać, uczyni go na samym starcie pretendentem do tytułu najchętniej kupowanych marek premium w Polsce i w Europie. Porównując to obrazowo, to tak jak gdyby na przykład do jednego z polskich klubów ekstraklasy za sto tysięcy złotych miesięcznie zgodził się grać na przykład Robert Lewandowski czy Lionel Messi. Efekt takiego zabiegu byłby taki, że bilety, ba, karnety są wysprzedane w ciągu doby na wszystkie mecze z ich udziałem. Czyż nie mam racji? Prawdopodobnie to samo może spotkać Omodę dziewięć po wejściu na nasz rynek. Ponieważ klienci szukają czegoś nowszego za rozsądne pieniądze z dobrą gwarancją nie tylko, żeby zapłacić obiektywnie mniej za nowe auto, ale też po to, żeby odejść od tych utartych skądinąd od lat schematów i szufladek pod tytułem Audi, B M W, Mercedes czy też Lexus. I nagle okazuje się, że mamy wybór, drodzy Państwo. Omoda dziewięć nie jest pierwszą na naszym rynku, albowiem polskie szlaki sprzedaży w tym roku przetarły takie auta jak Omoda pięć czy J Q siedem. J Q to również należąca do chińskiego koncernu Chery marka, która w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku debiutuje w Polsce. Zastanawiałem się, czy zrobić w tym tygodniu kolejny test drogowy nowego auta, których setki lata po polskich internetach, czy jednak przedstawić Państwu ten model Omoda dziewięć. Już chciałem rzucać nawet monetą, ale nie musiałem tego czynić, ponieważ pogoda zadecydowała za mnie i zamiast moknąć,
Kupę, stary! Ja tu na deszczu! Wilki jakieś!
Przylekaliśmy sobie ten film!
Podstawowa informacja dla malkontentów. Wchodząc do Polski, koncern Chery zapowiedział stworzenie dużej sieci sprzedaży, a dodatkowo rozmieszczenie w kraju trzech dużych magazynów części, w których gromadzone będą oryginalne części zamienne dla aut sprzedawanych w całej Europie. Ale po kolei. Kim są Omoda, J Q i Chery? Chery jest jednym z największych i najstarszych producentów samochodów w Chinach. Chociaż stary to pojęcie względne, ponieważ chiński przemysł samochodowy ma tak naprawdę dopiero około trzydziestu lat. Marka została założona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i produkuje prawie dwa miliony samochodów rocznie na eksport pod własną nazwą, a także pod innymi markami, których jest właścicielem. Jest również największym chińskim eksporterem samochodów i od dwudziestu lat odpowiada za około połowę produkcji chińskiej. A Omoda i J Q to dwie nowe marki należące do Chery, które są dwiema głównymi markami eksportowymi tej firmy. Samochody, które będą składać się na Omoda i J Q, zostaną wybrane z szerokiej gamy pojazdów Chery sprzedawanych w Chinach i na innych rynkach azjatyckich pod własną nazwą lub przez jedną z innych marek, takich jak Exeed, której nie dostaniemy na tę chwilę w Europie. A więc Omoda ma być marką, która uosabia sportowy charakter i modę i luksus, podczas gdy J Q ma być bardziej praktyczna i premium. W dającej się przewidzieć przyszłości oba modele będą oferować gamę S U V-ów, crossoverów o różnych rozmiarach i z możliwością wyboru napędu benzynowego, hybrydowego lub elektrycznego. Obecnie nie ma planów dotyczących modeli hatchback, sedan, kombi, samochodów sportowych, chociaż wieść niesie i wiewiórki donoszą, że mogą one pojawić się później. Bohater dzisiejszego odcinka, czyli Omoda dziewięć, to pięciomiejscowy średniej wielkości S U V zbudowany na platformie M trzy X. Po raz pierwszy zaprezentowany w lutym ubiegłego roku. Mierzy cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt pięć milimetrów długości, tysiąc dziewięćset milimetrów szerokości, tysiąc sześćset siedemdziesiąt jeden milimetrów wysokości i rozstaw osi wynosi dwa tysiące osiemset milimetrów. To dużo. Przy tych wymiarach C dziewięć jest większy niż Honda C R V lub na przykład nowa Skoda Kodiaq. Tak spore wymiary zapewne przełożą się na bardzo przestronne wnętrze, które jak wynika z pierwszych materiałów oraz testów z innych zakątków świata pokazują jednoznacznie, że C dziewięć będzie przestronna i bardzo elegancko wykończona. Skórzana tapicerka, dwa duże ponad dwunastocalowe ekrany, eleganckie przyciski i pokrętła oraz bardzo ciekawy design wnętrza nie przypominają generalnie tego, co znaliśmy do tej pory w autach z Europy. Piszcie proszę w komentarzach, jak Wam podoba się i czy w ogóle się podoba wnętrze tego auta.
Na pokładzie znajdziemy również mnóstwo schowków, nagłośnienie od Sony oraz podobno świetne wyciszenie kabiny i wszystkie dostępne systemy bezpieczeństwa. Zarówno bezpieczeństwa aktywnego w postaci wielu asystentów, czyli adaptacyjny tempomat, head-up o rozszerzonej rzeczywistości i wiele innych, jak i biernego w postaci poduszek powietrznych, stref zgniotu i mocnej konstrukcji. Jest w nim napakowane po prostu wszystko, co możemy na dzień dzisiejszy dostać na rynku. Do tego, jako ciekawostkę należy uznać fakt, iż w Omodzie dziewięć będzie możliwość wyboru zapachu wnętrza. Służyć do tego będzie regulator, który odpowiada za wybór zapachu z dozownika, ale na woń, jaką generuje Omoda w kabinie, przyjdzie nam niestety poczekać do momentu, gdy auto fizycznie pojawi się na testach w Polsce. Skórzana tapicerka? Proszę bardzo, jest ona do wyboru z prawdziwej lub ekologicznej skóry. Za doświetlenie kabiny odpowiada olbrzymich rozmiarów okno dachowe. Na plus należy zaliczyć również, że pod ekranami umieszczono zwykłe pokrętła do ustawiania klimatyzacji. Natomiast wyposażenie takie jak na przykład kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, Android Auto i Apple CarPlay to w tym wydaniu standard standardów. Mnie wewnątrz samochód bardzo przypadł do gustu. Jest nowoczesny i stonowany, ale też nie ma się czemu dziwić, ponieważ za projekt całościowy tego pojazdu odpowiada nie kto inny jak główny inżynier firmy Peter Matkin, który jest byłym inżynierem Jaguara i Land Rovera i kieruje on zespołem inżynierów pochodzącym z wielu innych europejskich marek. To od razu widać też na zewnątrz pojazdu. Wygląd zewnętrzny. Ten prawie pięciometrowy S U V jest z zewnątrz zaprojektowany w stylu pomiędzy stylistyką Lexusa a elementami Land Rovera. Nie będę opisywał w materiale, jak wygląda, ponieważ wszyscy Państwo przecież macie oczy i sami możecie ocenić, czy w kwocie około dwustu tysięcy złotych samochód jest godny łapki w górę, czy jednak łapki w dół. Biorąc w szczególności pod uwagę zastosowane w nim technologie, chociażby oświetlenia matrycowego, wielkie dwudziestocalowe obręcze kół, czy też nowoczesne i zmniejszające opory powietrza chowane w bryle nadwozia klamki, śmiem twierdzić, że wjedzie na salony jak Messi do Lecha Poznań. No nie może być inaczej. Silnik, napęd. Dostępne są dwa rodzaje napędu. Pierwszy z nich śmiga aż miło po świecie i jest jeszcze tańszy, ale u nas jest ekologia w Europie i wyznaczamy w tym zakresie trendy światowe, więc będzie dostępna druga z opisanych poniżej jednostek, czyli układ hybrid. Omoda C dziewięć może więc być wyposażona w czterocylindrowy rzędowy silnik benzynowy o pojemności dwóch litrów, połączony z siedmiobiegową dwusprzęgłową skrzynią biegów napędzającą przednie koła. Silnik w tej wersji wytwarza dwieście sześćdziesiąt jeden koni mechanicznych i czterysta niutonometrów momentu obrotowego. Oferowany jest również napęd na wszystkie koła i ośmiobiegowa automatyczna skrzynia biegów.
Ale auto z tym dwulitrowym zwykłym napędem do Polski nie trafi. Do Polski natomiast trafi hybrydowy układ napędowy typu plug-in z półtoralitrowym turbodoładowanym czterocylindrowym rzędowym silnikiem benzynowym i trzybiegową, dedykowaną skrzynią hybrydową. System P H E V obejmuje również przedni silnik elektryczny lub dodatkowy silnik tylny, co zapewnia łączną moc systemową sześćset dziesięć koni mechanicznych i dziewięćset dwadzieścia niutonometrów momentu. A zamontowana w nim w podłodze bateria ma trzydzieści cztery przecinek czterdzieści sześć kilowatogodziny pojemności, co ma zapewnić aż sto sześćdziesiąt kilometrów zasięgu w trybie elektrycznym. Według wstępnych danych zużycie paliwa w trybie rozładowanej baterii ma wynieść średnio sześć i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów. W efekcie zasięg całego układu hybrydowego ocenia się na tysiąc trzysta dwadzieścia jeden kilometrów. Moc sześciuset koni mechanicznych ma się przekładać na sportowe osiągi. Wróble ćwierkają, że start do stu kilometrów na godzinę zajmie mniej niż pięć sekund, a auto waży od tysiąca ośmiuset kilogramów, więc ma co rozpędzać. Prędkość maksymalna z pewnością będzie ograniczona elektronicznie. Na ten moment w tej wersji sześciusetkonnej nie znamy jej. Mała uwaga do tych z Państwa, którzy uważają, że to za wolno, bo można szybciej, lepiej i mocniej. Pewnie, że można, ale za ile? Pamiętacie polską cenę? Nie? To Wam ją szybko przypomnę. Poniżej dwustu tysięcy złotych. Te wszystkie rarytasy w postaci wyposażenia i osiągów dostaniemy z minimum pięcioletnią gwarancją lub sto pięćdziesiąt tysięcy przejechanych kilometrów, więc jest to naprawdę rozsądna propozycja. W podsumowaniu możemy określić ten kolejny chiński produkt, jakim jest Omoda dziewięć, jedynie w oparciu o testy od innych redakcji oraz na podstawie tego, co czytamy i widzimy wszyscy na ekranie. A czy będzie to długotrwała ekspansja, czy jedynie krótka przygoda nowych chińskich marek w Europie? Oczywiście czas pokaże. Ale możemy podejrzewać, że budowa fabryki w Hiszpanii oraz budowa centrów logistycznych części zamiennych w Polsce stanowią jednoznacznie, że Chiny na poważnie myślą o światowych rynkach, w tym o rynku europejskim. A jak Wam podoba się nowa Omoda dziewięć? Przyjęłaby się na polskim rynku? Piszcie proszę w komentarzach. No cóż, to wszystko na dziś. Za tydzień test drogowy auta. Zapraszamy w niedzielę o dwunastej. Trzymajcie się w zdrowiu przez cały tydzień, ponieważ pogoda już nie jest tak łaskawą i łatwo się przeziębić. Aha, nowi widzowie, nie zapominajcie o subskrypcji, ponieważ nie pobieramy opłat od producentów i dealerów, a jedyną szansą na rozwój kanału jest właśnie Państwa aktywność w postaci suba, lajka i komentarza, za co z góry dziękujemy. Do zobaczenia za tydzień. BerlinAutotest.